Hej, hej. Dzisiaj zrobimy pewne takie miejsce, w którym będą spawnowane bałwany, więc myślę, że na początku wam pokażę, gdzie dokładnie to będzie. Myślę, że dobrym miejscem jest tutaj. I żeby to było jakoś tak fajnie, jakby wiecie, żeby to nie był tylko taki zwykły śnieg, tylko żeby tutaj było jakieś takie mistyczne, ozdobione to miejsce, taka trochę ala platforma, takie może, no nie wiem, coś w stylu stołu do przywoływania jakichś istot, to proponuję zrobić to z jakichś materiałów dekoracyjnych, na przykład z, hmm, na przykład z wypolerowanego czernitu, który jeszcze w niektórych miejscach ozdobimy pewnym takim jakby podpaleniem. Zaraz wam dokładnie pokażę, o co mi chodzi. No i jeszcze jest taka kwestia, że potrzebujemy znaleźć żwir, żeby zrobić z niego krzemień. Czy gdzieś tutaj jest dostępny żwir? To jest bardzo dobre pytanie. Polerowany. Tu mamy też wypolerowany bazalt, tu mamy wypolerowany czernit, ale nie ma żwiru, więc nie mamy z czego zrobić zapalniczki. Chyba że tu jakoś gdzieś przy okazji znajdziemy żwir. Myślę, że to nie powinno być aż takie trudne. Myślę, że gdzieś w tych górach, gdzieś tutaj w środku może znajdzie się trochę żwiru, żeby po prostu, wiecie, tak to wyglądało realistycznie. Ewentualnie możemy zrobić po prostu jeszcze inaczej, czyli tą platformę do przywoływania bałwanów zrobimy tutaj. I teraz tak, tutaj zaczniemy może od takiego słupu. Trochę niech on będzie wyższy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Tutaj pyk. Trzy. Dobra. I teraz tak, możemy hmm, wziąć teraz inny blok. Tylko nie tak, o. I zrobić taki pewien, nazwijmy to postument. Coś w stylu jak w takich filmach fantasy były takie ołtarze po prostu, które służyły do przywoływania różnych takich istot, różnych takich mm, tajemniczych stworzeń. Ale żeby to nie było takie, takie wiecie, puste, to proponuję jeszcze tu ozdobić trochę boki. Albo nie, albo inaczej to zrobimy tutaj. Zrobimy po prostu pochodnie. Ale to zaraz tutaj wrócimy.
I weźmiemy sobie jeszcze przy okazji, zrobimy na samym środku tego postumentu blok lazurytu. Bo myślę, że po prostu będzie to w jakiś sposób przydatne. Po prostu będzie ciekawie wyglądać. I teraz tak, na wszystkich czterech stronach tego postumentu postawimy netherrack. Mm, I przydałoby się skądś wziąć jeden żwir chociaż. Skądkolwiek tak naprawdę. Może zejdziemy kawałek w dół właśnie w poszukiwaniu tego żwiru. Do czego to doszło, że żwiru nie ma? Hmm. No powiem wam, że się nie spodziewałem, że kiedyś w Minecrafcie mnie taki, nazwijmy to, problem zaskoczy, że nie będzie żwiru. O dobra. Mamy żwir. I teraz będziemy ten żwir tak długo okopywać, tak długo... O, mamy już krzemień. Nie potrzebowałem zbyt długo czekać. W każdym razie chciałem powiedzieć, że byśmy ten żwir musieli tak długo rozkopywać i go stawiać na nowo, aż po prostu się stanie krzemieniem. Ale to już na szczęście nastąpiło. Więc jakby no... Myślę, że to jest jak najbardziej na plus. Tutaj musimy coś zjeść, żeby po prostu nasza postać nie umarła z głodu. A w zasadzie to się nie wykańczała, bo tutaj na serwerze mm, za bardzo nie ma w tym momencie śmierci z głodu. Odpiszę tutaj koledze. I generalnie uważam, że jak zrobimy tą farmę bałwanów, to sam obszar można uznać za skończony, ale jeszcze gdzieniegdzie można co nieco tutaj do niego wybudować. Pyk, pyk, pyk. I pyk, pyk, pyk. No i tak. Teraz tak, możemy tutaj jeden blok za dużo, bo zrobimy tak. Pyk, pyk, pyk. Aha, jeszcze to trzeba ściąć.
No tak, i mamy już dwa bałwanki. O kurde, tego nie chciałem zrobić. Trzy. No i po prostu tu będzie miejsce pojawiania się bałwanów. Mm, I jeszcze myślę, że zanim skończymy ten odcinek, to chciałbym wam pokazać, jak wygląda nasz teren teraz. Więc tak, tutaj są te szachy, które robiliśmy ostatnio. Tutaj jest farma dyń, tutaj są pola, pastwisko, ule. Tutaj jest domek rolnika, tutaj jest młyn, tutaj jest droga do zamku. O, a tak wygląda zamek. Jeśli chodzi o ten odcinek, to jest już wszystko. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!